No i dzisiaj lecimy poligon i pierwszy sygnał. Zgnieciona kulka ołowiana z takiego dołeczka. Dobra, ryjemy. I następny sygnał. Taka mała kulka ołowiana. Muszkietówka. Przy dróżce. No i co? Ryjemy dalej. I już tutaj nam wystaje. I hyc. Łuseczka do mauzerka. Zaraz sprawdzimy sygnatury. O, jak pięknie widać. Co tu mamy? 87, 34 P S gwiazdka. Pięknie. Ale ładna. Dobra, kopiemy dalej. Następny sygnał. Następna kulka. Z takiego dołka. Ryjemy dalej. No, robi się nam tu ładny przekrój kulek ołowianych. A chyba z nieobciętym końcówką. Z takiego dołeczka. Sygnalik koło 60. No i co? Kopiemy dalej. No proszę. W końcu. O, hak mam. O kurde. Myślałem, że guzik będzie. A to hak. O ja pierdzielę. Ale petarda. O kurde. Ziemię ze środka. O kurde. Petarda. O, nawet jak ładnie widać producenta. Kurde, tu mi skupiaj, a nie gdzieś tam na tło.
O, E, A, Q. O ja pierdzielę. Petarda. Z takiego dołka. No praktycznie było na 15 cm, coś takiego. Kurde. Dobra, kopiemy dalej. Nie jest łatwo. Kuźwa, kulek już tyle nakopałem, odłamków. Ale kopiemy. Nie poddajemy się. O kurde, podkusiło mnie, żeby rozkopać trochę szerzej. I mamy łuseczkę. O, tu już słabo sygnatury widać. Ale spłonka zbita, strzelona. No niestety ja ją uderzyłem. Smuteczek. Ale co? Kurde, jakoś tak podkusiło mnie i może coś będzie jeszcze. Zobaczymy. I kolejny sygnał. Następny destrukt zapalnika. Multum tego tu jest. Ale co się dziwić. Szukamy. Może coś się trafi do paka. Dobra, kopiemy dalej. No i następny sygnał. Taka ładna łuseczka. Pięknie widoczne sygnaturki. Calutka. No, trochę tutaj zarośnięta. Z takiego dołka. A tu był hak. A tu łuseczka. I kopiemy dalej. Następny sygnał. Już inna łuseczka. Ta już, z czego widzę, rosyjska. No są literki chyba, jak dobrze widzę, cyrylicą. Chyba że mi się po prostu w oczach pierdzieli. O kurde, łap tą ostrość. Widać, że się paliła, bo tu ją rozsadziło z boku. Pocisk wyleciał, no od boku ją rozsadziło. Taki dołeczek. Dobra, kopiemy dalej. I następny sygnał. Nakładka antyrykoszetowa na pocisk przeciwpancerny.
Praktycznie na wierzchu. Tutaj rozorane to jest. Bo niestety coraz gorzej tu będzie coś znaleźć. Bo niestety leje są zasypywane stopniowo. Także trzeba śpieszyć się i tu porządnie przelecieć to. Bo kurde, trzeba znaleźć coś od paka. Dobra, szukamy dalej. Tuż obok lotka od moździerza, zbita spłoneczka. Także jest. Dobra, lecimy dalej. Teraz taki odłamek z kawałkiem pierścienia wiodącego. Bardzo grube żeliwo. I od razu wam coś pokażę, jak to bardzo jest tu rozorane, że po prostu fanty leżą na wierzchu. O, resztka zapalnika. Strasznie zmasakrowany. Pewnie tu tego więcej jest. Dobra, kopiemy dalej. O, i tu jaki piękny kawałek. Ładny, bardzo ładny. Dobra, kopiemy dalej. No i następny sygnał. Wygląda jak łuska. A może to destrukty zapalnika. Ale ciężko mi powiedzieć. Ale raczej łuska rozsadzona. Dobra, kopiemy dalej. No i tuż obok rozsadzona łuska. Musiało się nieźle palić. Dobra, lecimy dalej. Następny sygnał. Denko od łuski. Kaliber słuszny. Jakoś dziwnie tutaj, jakby w rogach, jakby ponawiercana. O. No, praktycznie na wierzchu. Dobra, kierujemy się do auta. I czas na podsumowanie. Co? Trzy mauzerki. Jeden, nie wiem co. Nie wiem, czy to Mosin to nie jest.
Tu jakiś czubeczek na oko. Ta łuska na oko. Cała rozpizdrzona. Multum kuleczek muszkietowych i niemuszkietowych, większe, mniejsze. Tutaj rozwalone jakieś łuski. Tutaj elementy destrukty, chyba zapalników. I tutaj chyba traf dnia, czyli hak mundurowy z ładną sygnaturą EAQ. W ładnym stanie nawet. Git. No i cała torba. O, pokaż. Złomu, odłamków. Jeszcze tutaj mam podkład od wąskotorówki chyba. No i co? Na takim terenie się kopało. No i co? Kończymy na dziś.
Was wollen wir trinken, 7 Tage lang? Was wollen wir trinken, so ein Durst? Was wollen